Witam was bardzo serdecznie. Jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad pięć i pół tysiąca filmów na YouTube. Jestem na dalekim południu, czyli tu. Robię zadanie zimowi grabieżce. Grałem w Assassin's Creed Shadows. Wkurza mnie to, że oni... Kurde, chcę to zsynchronizować sobie. Ja pierdzielę, jak ja mam to zrobić? Chcę to sobie zsynchronizować. O, właśnie, musiałem wyjść i zejść, wyjść, zejść. Głupoty pierdoły. Mamy. Swoją barkę pozostawił na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łów. To jest moja barka na brzegu. Dobrze. Co chcemy zrobić, jeśli chcę zrobić zadanie zimowi grabieżcy? Odpowiedziałem sobie prosto, że jaskinia na południu z tym kretynem. To jest tu. Przecież przejeżdżałem przez wieś, która była złupiona przez bandytów. Tylko tego nie zauważyłem. Mogę zaryzykować i ogarnąć sobie zwiadowcę. To nie będzie... No myślę, że to w sumie już duża informacja. Czy mnie będzie stać? Nie. Wszystkie tutaj jest podstawowy problem. Mnie kurde nie stać na tych. Bo drugi pomysł to zapierdzielać do Yamato. Powiem tak.
いらっしゃい。
Udajmy się tu.
No, milionów nie mam.
ま、
Bo to trzeba od razu powiedzieć, że milionów nie mamy, bo nie mamy. Ale już nas stać na jednego zwiadowcę. Kurde, ja na czterdziestym którymś poziomie, czterdziestym ósmym ciułam grosz do grosza. Bez kitu. Cóż to się mówi, że na końcu gry to jest się tak bogatym. No nie. Ja z epikami chodzę, z przedmiotami. Nie z jakimiś tam legendary. Dobrze. Jaskinia na południu. Brawo, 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 brawo. Wiecie co? Jedźmy do Yamato. Prowadzi swoją działalność zimą w Yamato. Jest w północnym Yoshino. Jest w Kawakim, Kawakami. Yamato. Yoshino. Kawakami. Bo tutaj jak się zmienia porę roku, to się skrytobójcy o respią, tak? Chyba tak. Dobra, jak nie zrobię tego, to się tam nic nie stanie. Tylko ja już się nastroiłem, że ja to zrobię. Au. To to akurat trudne nie będzie. Tylko pytanie, czy ja dostanę jakąś super...
こ こがアキンドの書きつけにあった村じゃな。
Dostanę jakąś super wskazówkę.
見つからぬよう進もう。調べるべきじゃろう。
Wiecie, jak chcę zrobić? Patrzcie, chcę zrobić tak. Mój nowy ulubiony styl.
To mój nowy ulubiony sposób. Patrzcie, jak sieka. I to nawet zaciuka. Kurde, co jest? A, bo tu slow motion i tu slow motion. Slow motion. Patrzcie, jak teraz będzie. Kurde, myślałem, że to się... Ała.
野盗はかつて村を守るために雇われた。
Dobrze, wychodzimy stąd grzecznie. Teraz idziemy po przywódcę. Po prostu. Spotkaj się z Rin. No to udajmy się tam właśnie i spróbujmy jakoś tam do południa dotrzeć. Mam nadzieję, że pogod-, nie, pora roku mi się jeszcze nie zmieni, bo zima, potrzebna nam zima. Tu jeden zabity. Ukrywa się ku wybrzeżu Ki. I wydaje mi się, że wiecie, gdzie to jest dokładnie. Tu. Jestem wręcz przekonany. No ale zdobyłem dodatkową informację. Wcześniej ręcznie sięgnął akurat tam. Tego zwiadowcy, którego tam posłałem. Czy warto by było zapłacić sto czterdzieści monów, żeby ogarnąć sobie dodatkowego zwiadowcę? Pewnie tak. Czy to zrobię? Nie. No i dobrze. Jolo. Kurde, ja mam pie-, prawie pięćdziesiąty poziom, a ja ciułam grosz do grosza i ja nie mam nic. Ja z epikami chodzę. Czajcie to? Ja nie.
Ale deniwelacja terenów straszna. Na początku myślałem, że może ta kryjówka być gdzieś bardziej na północ, o tu ku podgórze. Ale tam... Tam to się klei i to tam może być.
見つかれば戦うほかない。
To pasuje też na kryjówkę takiego przywódcy bandytów, nie? Że tam o. Jeszcze tego nie skończyłem, ale ogólnie trochę to zajęło, nie? Ci zimowi grabieżcy. Nie ukrywajmy. No i zaraz się pewnie rozczaruję, jak się okaże, że niebieski nie zacznie mi świecić. No ale nie po, po, to, po coś też jest ścieżka tutaj. Heliksy. No jest jaskinia, no kurde, to jest tu. Ale na niebiesko jeszcze nie świeci.
ここが隠れ家かもしれん。
Jestem przekonany. Tak, jest na niebiesko, widzicie? To jest tu. Tak sobie dokładnie to wszystko wyobrażałem. Już grając chwilę w tą grę, czy w Assassiny, wiemy jaka jest logika. Bum. Dobrze, sniki już się nie udało. Aha, ja zwiadowców nie mam nawet, żeby oni mi te kamyki przynosili. No oczywiście, że nie mam. Jestem biedakiem. Wazon. Tamtą.
Gdzie on jest? Ała! No ja same w sobie dosyć dużo zadają. O, linę da się przerwać. Tego nie wiedziałem.
奴らは 我 らを追い出し、我らに守られておきながら、拾うた命、ここでは捨てられぬ。
Dobrze, że tamci nie zauważyli.
過ぎたことは過ぎ。
Bardzo dobrze.
これで冬ごとに民が怯えることはもうない。
I zadanie zimowi łupieżcy zostało zakończone.
噂 と話をしに。
Więc ja sobie je odbiorę. Pomysł na ten odcinek jest taki, że lód kij, starszy gobo, sto banitów. Dobrze, jak stąd wyjść teraz, bo to też jest, kurde, pewne wyzwanie. Jaskinia jest naprawdę duża. Jeszcze się zgubię tu dwadzieścia razy. W Skyrimie to była śmieszne jaskinie były. Bo tam zawsze było jakieś super szybkie przejście potem. O. Dobrze. Co mam zrobić? Pomówić ze starszym Gobo. Pomówimy, bo to zadanie chcę oddać, ale jest jeszcze inne, które też będę chciał oddać. I w następnym odcinku możemy... Długopis mi wystrzelił, wiecie? Piszę sobie, piszę, piszę, piszę. Tu mi wystrzelił.
Nie będę ukrywał, że trochę się zdziwiłem. Słownie mi wystrzelił. Dobrze, że mi kurde nie wybuchł. Dobrze. trzydzieści metrów, starszy Gobo. Ja niedługo mogę wrócić sobie do swojego village, village, village i zrobić właśnie te rzeczy, które zaplanowałem sobie już dawno temu na swojej cudownej liście. Ej, jak tu wejść, kurczę? Mhm.
あの野党はまさか。
あやつらがかつて武士だったことは知っとろう。お前たちを守ってくれていたのに、なぜ追い払った。
Nie rozumiem czemu.
難しい道を選ばねばならん時もある。分かってくれ。
こうなる道を選び、敵をこしらえたのは己ではないか。村長よ、血が流れたのはお前のせいじゃ。
そして血の流れるを止めたのがお前よ。これにてしまいじゃ。
約束のものを。
No nagroda, nagroda, no kurde, pieniądze chcę.
さようか。
これで村人は自由の身かもしれんが、お前が。
よかろう。
A teraz precz.
済んだことはよかろう。もう去れ。
dwieście monów. dwieście monów. To jest śmiech. dwieście monów dostałem. dwieście monów. Dobrze, i jeszcze jedno było. Godaj pustki. Czy ja bym nie chciał jeszcze jednego odcinka poświęcić właśnie na... Myślę, że bym chciał, bo to by dużo dało. Północno-zachodnim Yamato. Bo tu naprawdę niewiele muszę zrobić, żeby podokończyć. Także tak zrobimy. Rzeź niewiniątek. Fabułę też miałem robić. Kurczę, się okazuje, że sobie planowałem coś innego. Robię coś innego.
ここは敵陣。
Wow! Ale się przestraszyłem.
気取られぬようにせんと。
czterdziesty dziewiąty poziom. A mam zadania nawet na pięćdziesiąty drugi.
確かに何か。
僧が伝令をしとるのか。
Powinienem sobie narzędzia uzupełnić. Dobra, idźmy stąd. O, ale szklanka. Szklanka. Dobra, idźmy do Kukaregi już, bo nie wiem... No idźmy do Kukaregi. Bo nie wiem, gdzie potem mnie nogi poniosą. Nigdy nie wiem. Jednego... Jednego mogę mieć. dwieście monów dostałem. Przecież to jest kurde śmiech. Przecież to jest oplucie. Jawne. I on mówi, o, dostałaś pieniądze, zabiłaś. Masakra. Dobrze. Wschodnie Yamato. Wschodnie Yamato nad rzeką na północ od Yoshino. Wschodnie Yamato. Przecież ja tu kurde byłem chwilę temu. Nie wiem, czy tak się nie udać. Dalej dwa odcinki tylko. Dobrze. A zatem dzięki za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się ludzie. To by było na tyle. Zimy ciąg dalszy. My prawie jak asasyn jesteśmy.